Dzień dobry, kochani i kochane, witam Was serdecznie. Lecimy dzisiaj z nowym filmem. Czy ja mogę zrobić się jeszcze jaśniejsze? Oczywiście, że mogę. I słuchajcie, dzisiaj będzie make-up i będę miała nowości. Dużo mam jakichś takich nowości, rzeczy, których jeszcze nie używałam albo których tutaj nie pokazywałam. Począwszy, słuchajcie, od podkładu. To jest właściwie krem BB od Dr Ireny Eris i mam go w dwóch odcieniach, dziesiątka i dwudziestka. I to jest light beige i medium beige. I on ma być dla ultra delikatnej skóry. SPF 50, nawilżanie dzień. Teraz sobie zesłoczujemy, ale ja wydaje mi się, że jak zawsze będę potrzebowała tego nieco ciemniejszego odcienia. Fajne, leciutkie opakowanie, takie akurat widzicie na podróż. Białe, więc pewnie będzie się szybko brudzić, ale właściwie tyle. Nie ma tutaj niczego więcej na opakowaniu. Wiemy, że to jest nawilżający krem, SPF 50, mikrosferyczny kwas hialuronowy, biosacharyd, woda z głębin morza, aquakalkis, pigmenty raczej, z dodatkiem pigmentów mineralnych i ma mieć lekkie satynowe wykończenie. Bardzo, bardzo jest to ciekawe. I tu jeszcze odcień drugi, ten jaśniejszy, użyjemy sobie. No jak zwykle sobie pogadamy i w ogóle, i w ogóle. Dajcie znać, co u Was słychać, bo bardzo lubię od Was słyszeć to, co się dzieje, słuchajcie. Nałóżmy... O! O! Przedobrzyłam. Słuchajcie, myślałam, że będzie jaśniejszy. A nie jest taki jasny wcale. To dobrze w sensie. Bałam się, że będzie za jasny. O, ale... Kurde, fajny odcień. Nawet powiedziałabym, że to jest jak na moją cerę taki nawet letni odcień. O, bardzo się cieszę. Ja jakoś jestem przyzwyczajona, że jak coś jest kremem BB, to jest jakieś takie straszne, strasznie jasne, zwłaszcza mając na uwadze te wszystkie koreańskie kremy. Nie ma strasznie dużego błysku, widzicie? Taki jest, znaczy jest ładny, ale to nie jest jakiś taki blask, nie wiem, dziki, niesamowity. I dosyć fajnie wygląda nawet nakładany palcami i nawet jest troszkę krycia, powiedziałabym. Oczywiście przetestuję go grubiej i zrobię Wam osobną recenzję, ale spójrzcie na poziom pokrycia czerwoności tutaj. A tutaj ta cera jest zdecydowanie bardziej czerwona. Jest dobrze. Słuchajcie, to wezmę sobie też ten jaśniejszy. Ok, to jest jasny. Jest zdecydowanie, zdecydowanie jaśniejszy, ale też chciałam powiedzieć, że jest dosyć przyjemnie żółty. Nie ma w sobie w ogóle takich różowych pigmentów. No i ten ciemniejszy przy nim jest bardzo ciepły. Także, znaczy i bardzo ciepły i bardzo ciemny. Patrzcie. To jest dosyć spora różnica odcieni, powiedziałabym.
No, naprawdę duża. Więc wydaje mi się, że tak na co dzień najlepszy dla mnie będzie miks tych obydwu kolorów. Ale bardzo jest ładny ten kolor, taki opalony. Fajne wykończenie, takie właśnie lekko aksamitno-satynowe. To jest 30 ml, a wydaje się, że to jest takie maleństwo, ale to jest standardowe opakowanie. Ładnie to wygląda. Zapach taki jak taki kremik klasyczny, nic niesamowitego. Fajny, słuchajcie. Ostatnio strasznie dużo takich różnych rzeczy testuję do twarzy i zazwyczaj wszystko jest takie albo jest, wiecie co, za błyszczące, albo jak próbuję nałożyć rękami, to mi podkreśla suche skórki i nie wygląda to za dobrze. Na pewno jak jeszcze tutaj zrobię wykończenie Beauty Blenderem, to to będzie takie bardziej glowy, przynajmniej na mnie. Ale podoba mi się. Kurde, wygląda jak taki złoty środek pomiędzy błyskiem a naturalnym wykończeniem takim satynowym. Nie wiem, ale jestem bardzo dobrej myśli. Słuchajcie, koniecznie dajcie mi znać, jeżeli używaliście tego produktu. O, bo wygląda dobrze, bardzo dobrze. A nie wiem, stoi szczerze mówiąc u mnie te dwa opakowania stoją chyba od miesiąca albo 2 miesięcy, bo dostałam to w jakiejś paczce PR. Nie od doktor Ireny Eris, tylko z jakiejś innej drogerii. I tak stoi, stoi, nie byłam tym podekscytowana, ale super wygląda. <laughs> Już jestem podekscytowana. Kupiłam sobie, ach, trochę spierniczyłam, ale dobra, byłam ostatnio gdzieś tam w Rossmannie i kupiłam parę różnych rzeczy, między innymi z szafy Essence, chociaż ja jestem na tym etapie, że te rzeczy z Essence są takie słabe, ale tak wzięłam z ciekawości w ogóle zupełnie w ciemno te dwie rzeczy. Po pierwsze to był Drop of Sunshine Bronzing Drops. Najpierw myślałam, że to będzie jak The Bronzy Drunk Elephant, ale potem w domu zeswatchowałam, bo oczywiście tam nie było testerów. I słuchajcie, to jest taki bronzer bardzo ciepły, ale on właściwie nie ma w sobie błysku. Widzicie? Bo The Bronzy's Drunk Elephant ma w sobie dużo takich złotych drobinek, a ten tego nie ma. Co akurat dla mnie jest super fajnym rozwiązaniem i może być super jako taki tint brązujący. I to jest Baby Got Bronze <laughs> Liquid Bronzer, ale spójrzcie na odcień tego bronzera. Na mnie to będzie taki kontur, taka różnica. To jest ciepły kolor, a to jest chłodny. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to tak wygląda ta różnica. To jest wręcz szary odcień tutaj w opakowaniu. I też nie było testerów, tak go wzięłam w ciemno, ale zobaczmy. Z ciekawości wzięłam. O shit, jakie to jest. Jakie to jest brunatne na mnie. To wygląda jak bardzo ładny cień do powiek dla mnie, ale to będzie taki odcień, jeżeli macie bardzo chłodną cerę, albo lubicie takie chłodne cacka, no to to jest niesamowita rzecz. Nie widziałam niczego tak chłodnego jeszcze w drogerii, słuchajcie. Szoken. Szokens totalny. Ale najpierw spróbuję te rzeczy brązującej sobie tu trochę dać. Strasznie się z tego leje dużo, szybko jakoś, tak? I spróbuję sobie na Beauty Blenderze może. Dobra, i to może bardziej policzki. Wiecie, górna część twarzy. Chyba mi to Beauty Blender zeżarł. <laughs> No prawie w ogóle tego nie widzę, ale myślę, że to będzie bardziej produkt, którego będę używać, jeżeli będę chciała mieć taką jakby rutynę make-upową, że robię po prostu ten bronzer, korektor pod oczy i jakby tyle make-upu. No troszkę przybrązowił. Nie no, ładnie wygląda, przybrązowił, bardzo ładnie wygląda. Zobaczymy jak z trwałością, ale powiem Wam, że teraz mam też taką dużą próbkę z Westman Atelier tych takich bronzing drops, kropelek brązujących. No i są fajne, ale one kosztują chyba ponad 300 zł. A to kosztowało, nie wiem, czy 17. Także, no zobaczę, zobaczę. Jeszcze nic nie mówię, ale zobaczę. No i jeszcze zobaczymy ten błotnisty kontur. Ale to już stricte jako kontur. Stricte w tym miejscu. No na mnie to jest taki kontur, kontur. Nie wiem, na ile to widać, ale tak na żywo. No może to być ciekawe. Może to być ciekawe, ale ja się aż czuję taka sina. Taka sino-brudna z tym. Wiecie, to jest taki odcień dla mnie, u mnie. Nieco brudnej skóry, ale właśnie tak powinien wyglądać odcień, słuchajcie, konturu. I plus takich konturów w kremie jest takich, że kurde, do zdjęć to może być dobre. Na żywo raczej nie, ale do zdjęć to będzie robiło ładny efekt twarzy, nie? Plus takich konturów to jest to, że słuchajcie, właściwie nie da się, a czy no trzeba się bardzo postarać, żeby sobie nimi zrobić taką ostrą kreskę, wiecie, jak sobie nieraz robiłyśmy onegdaj lata 2010 takie ostre kontury, to takim konturem w kremie, w płynie jest to prawie niemożliwe, no bo to samo nakładanie wymaga gdzieś tam blendowania, nie? Kurde, ciekawe to jest. Tak jak mówię, na co dzień raczej nie, ale gdzieś do zdjęć, do nagrywek to może być dobre. Albo jeżeli macie naprawdę chłodną skórę. Ja mam dosyć chłodny odcień, ja jestem chłodnym typem ogólnie, ale ja lubię się pokolorowywać, zabejcować na ciepło, jak to się mówi. Więc u mnie to jest aż takie, chociaż kurde, nie wiem. Muszę zobaczyć się na nagraniu i muszę zobaczyć się w dziennym świetle, ale teraz jak na siebie patrzę, to mi się to podoba. Jest to wyraźny kontur, jest to chłodne, no ale kontur ma być chłodny.
Pewnie jak się zobaczę na nagraniu, to się okaże, że wyglądam, jakbym była wybrudzona po prostu, poszarzała. Natomiast jest to piękny kolor, tak jak mówię, wiecie co, na cień na powieki. Nie wiem, czy to się będzie na powiekach trzymać. Nie no, czuję się, jakbym była brudna. Z daleka może, ale tak z bliska po prostu czuję się, jakbym była brudna na policzkach, tu gdzie to mam. Muszę sobie tak gdzieś czymś tym zakryć. O, i tak może naturalniej. Ten bronzer wygląda super fajnie. Ciekawe, jak będzie z trwałością, ale tak naturalnie wygląda super fajnie, bo nie ma w sobie żadnych drobinek. On ma w sobie po prostu taki naturalny glow. Także to idzie na moją półkę kosmetyków, które będę używać. To też zostawię gdzieś na górę, ale raczej będzie to do kosmetyków, które używam pewnie na jakieś specjalne wyjścia, albo jak rzeczywiście trzeba mi takiego przykonturowania. Ciekawe, ciekawe, słuchajcie, ciekawe to jest bardzo. Też, słuchajcie, była szafa z Alterry. Ja tam zawsze przy tej szafie gdzieś się coś tam czaję, coś bym chciała zobaczyć. I wzięłam taką pomadkę Touch of Colour. Odcień to jest jeden, Lovely Apricot, bo zawsze na wiosnę używam ciepłych pomadek, słuchajcie, i zawsze na wiosnę jakieś pokazuję. I zawsze potem się mnie pytacie, gdzie można taką kupić, albo gdzie jakiś odpowiednik, albo coś tam, coś tam, bo nie ukrywam, że mało jest w drogeriach właśnie takich ciepłych, ładnych odcieni, jakichś półprzeźroczystych. Ostatnią, jaką mam, to jest z Bourjois. To na pewno kupiłam sobie w zeszłym roku na wiosnę i to był przepiękny kolor i do dzisiaj go bardzo chętnie używam. I to się nazywało Peanude Butter. Naprawdę bardzo go chętnie używałam i on jest taki, widzicie, ciepły, ale nie za ciepły. Śliczny odcień, naprawdę też nie za jasny. A to się nazywa Lovely Apricot i to na pewno jest takie bardziej welwetowe wykończenie, w sensie troszkę bardziej matowe, ale też była jakaś tam niedroga, paręnaście złotych kosztowała, słuchajcie. O, podobny. Tu jest Bourjois, tylko bardziej błyszczące, a jaśniejsze i bardziej pomarańczowa jest Alterra zdecydowanie. Także już sobie ją nałożę, bo jeszcze jej nie swatchowałam w ogóle. Dam sobie ją na górną wargę najpierw. Jedna warstwa daje takie bardzo delikatne krycie, ale można je trochę zbudować. Fajny. Ładny jest ten kolor. Podoba mi się. Bardzo ładny. Dostarłam Bourjois. Kurde. Przyjemne jest to. I powiem Wam, że mam te szminki z Lisy Eldridge, tylko one są matowe, ale pozostawiają podobną masełkowość na ustach. Kurde, ale kolor. 01 Lovely Apricot z Alterry.
Bardzo przyjemny. Gdyby nie to opakowanie, które jest takie dosyć tanioszkowe, takie są te opakowania z Alterry, to naprawdę jakby mi ktoś dał jako taki jakiś produkt, jakieś Chanel, to wiecie co, uwierzyłabym. Przypudruję sobie trochę ten mój kontur, bo jak mam tak dużo kremowości na twarzy, to lubię się trochę pudernąć, że tak powiem. Biorę ten najjaśniejszy kontur. Tak, tylko odrobinę, żeby mi to wszystko nie zjechało z twarzy, bo już mam tyle kremowości. Ej, ale jestem zachwycona tą pomadką. Nie wiem, czy ja to... Nie, chyba można podlinkować to. Super fajny kolor. Piękny, naprawdę. I bardzo skomfortowa na ustach, wiecie, o co chodzi. Taka jest dosyć ciemna w opakowaniu, ale nie ma tak mocnego krycia, jak się wydaje, że będzie miała. No jedno pociągnięcie robi nam tak, nie? Tak dwa, a tu jest Bourjois. Kurde, ale się pozytywnie zaskoczyłam. Kurde, no jestem podjarana. Spróbuję sobie użyć tego bronzera, konturu właściwie na powieki. Nie jestem pewna, jak się to będzie trzymać, natomiast kolor tak bardzo mi się podoba. Taki błotnisty. Miałam kiedyś właśnie taki, mam gdzieś zresztą, takie cienie z Inglota pojedyncze właśnie w podobnych odcieniach. Na oku tego bardzo nie widać, trzeba by to było jakoś zbudować. Mam tu syntetyczny pędzel. Kurde, ale fajnie to wygląda. Jakby to się trzymało, jakby to nie krisowało, nie wchodziło w załamanie, to by był mój idealny taki prawie niewidoczny, słuchajcie, cień na co dzień. Cień na co dzień, że tak powiem. Też mam za długi ten pędzelek do tej pracy, ale jak już go mam. A przynajmniej ładnie to blenduje. Kurde. Ale sobie wymyśliłam, słuchajcie. Pięknie, takie lekko przydymione to oko wychodzi, takie wiecie, lekko zmęczone i w ogóle. I sobie jeszcze raz użyję tego tutaj najjaśniejszego konturu na środek powieki, żeby tu to przypudrować fajnie. Wow, no dobra, nie sądziłam, że kupiłam sobie produkt do powiek, ale piękny odcień. Super podkreśla mi tęczówkę, bo mi jest dobrze właśnie w takich przydymionych barwach. Wow. Mega fajne. No jestem strasznie ciekawa, czy to się będzie w ogóle trzymać. <laughs> Czy to się będzie trzymać. Dam sobie trochę eyelinera bordowego, żeby to wszystko nie było za oczywiste. I ostatnio jakoś lubię ten. No, mówiłam Wam jakoś w lutym, chyba cały luty używałam tego bordowego eyelinera. Czy to już był marzec? Nie mam pojęcia, słuchajcie, nie mam pojęcia, co się dzieje z tym rokiem. Nie wiem, kiedy te dni uciekają, ale ten bordowy eyeliner to było coś, po co chętnie sięgałam, bo taki nieoczywisty wybór. Ej, no mega mi się podoba ten make-up dzisiaj, w ogóle jakimiś takimi tanioszkami.
I używam też tej Sky High maskary z Maybelline, bo szukałam czegoś jak najbardziej bordowego, takiego wiecie, gdzieś dostępnego właśnie w Rossmannach, jakiś Hebe. I to była w sumie taka jedyna maskara, która mi się tam rzuciła w oczy. Dajcie znać, czy jeszcze jest jakaś taka fajna, nie brązowa, tylko właśnie bordowa. No ona nie jest jakaś strasznie bordowa. Widziałam, że też mają różową wypuszczoną, bardzo mnie interesuje ta różowa. Nie jest jakaś, wiecie co, fenomenalna, nie robi tych rzęs, no nie wiadomo jakich, nie wydłuża ich jakoś nadludzko, no nie jest spektakularna, ale troszkę dodaje tam, wiecie, objętości, troszkę wydłuża. No i dla mnie jest fajny, że jest ten kolor taki właśnie bordo, którego też nie widać jakoś strasznie, ale zdecydowanie to spojrzenie jest takie delikatniejsze w tym odcieniu. Słuchajcie, czy widzieliście, żeby ktoś zrobił szarą maskarę? Taką w takim szarym odcieniu? Bo są białe, są różowe, są brązowe, są granatowe. A czy ktoś kiedyś zrobił szarą maskarę? Słuchajcie, to mnie teraz zainteresowało. Bo mi jest fenomenalnie, wiecie, w szarości na oczach, nie? Takiej dobrze dobranej szarości. I ciekawe, jakbym miała taki fajny szary tusz do rzęs. Chociaż to w sumie dosyć łatwe jest do zrobienia w domu. O, to jest moje oko, szarość z odrobiną borda. No kto by się spodziewał, że to tak dobrze będzie całościowo wyglądać? Coś mam dzisiaj z grzywką niepoukładane. <laughs> Jestem na tym etapie, wiecie co, zapuszczam grzywkę, ale nie zapuszczam, ale nie wiem. Także to jest po prostu największy absurd posiadania i zapuszczania grzywki, że po prostu co chwilę ją chcę zapuszczać, więc męczę się z tym zapuszczaniem, a jak mi już trochę odrośnie, to stwierdzam, że chyba w sumie jednak chcę mieć tą grzywkę i ją obcinam. I jakby ona nigdy nie jest w idealnym stadium, bo albo ją właśnie zapuszczam i albo się z nią męczę, no dobra, no potem jak ją obetnę, to jest ok, ale wydaje mi się, że teraz jest idealna długość, taką grzywkę mogłabym mieć, gdyby mi się <laughs> zawsze ładnie co rano układała, a największy problem jest z tym, że ta grzywka co rano po prostu jest w swoim kierunku, żyje swoim życiem i też nie cierpię, wiecie czegoś, że jak robię sobie porządną pielęgnację wieczorną, nakładam jakiś krem, olejek, jakieś byle co, to potem ta grzywka się po prostu lepi. I ja co rano, nawet jak tego nie robię, to i tak mam jakąś pielęgnację, znaczy nie, no zawsze mam jakąś pielęgnację, ale po prostu ta grzywka się strasznie szybko przetłuszcza i naprawdę rano muszę wstać i codziennie myć tą grzywkę osobno i doprowadza mnie to do szału. Natomiast jest to wciąż dla mnie lepsza alternatywa niż botoks. Po prostu alternatywa dla botoksu, jeżeli nie chcecie sobie robić albo coś tam, coś tam, grzywka i nic po prostu nie widać, nie denerwuje mnie żadna zmarszczka na czole, nawet nie wiem, ile ich mam, w ogóle nawet ich ten, ale złapałam się, słuchajcie, ostatnio na tym, bo większość naprawdę moich znajomych, praktycznie wszystkie takie znajome, z którymi obcuję na co dzień, które widzę na co dzień, <laughs> mają zrobiony botoks. I ja chyba jestem jedyną osobą, która nie ma tego botoksu. I to nie jest jakoś tak, że jakoś tak strasznie, wiecie, nie mam jakichś takich, że nie, bo nie, albo że nie, bo mam jakieś takie straszne przekonania. Uważam, że wszystko jest dla ludzi. Jeżeli coś jest zrobione z głową, to jak najbardziej. Co prawda ostatnio zrobiłam jakiś tam wysryw na Instagramie i skrytykowałam Blankę Lipińską, która mówi o tym swoim liftingu twarzy i mówi o tym, że należy unormalizować mówienie o tym. No uważam, że do tego troszeczkę już podchodzi za bardzo ekstremalnie i jakby nawet nie chodziło mi o to, że ona mówi o normalizowaniu, tylko ona mówiła o tym, że ona nie akceptuje siebie, nie? I że jakby to jest podłoże tych jej wszystkich operacji plastycznych, zabiegów, że ona nie akceptuje siebie i że te wszystkie zabiegi są po to, żeby zacząć akceptować siebie, nie? No i to jest na przykład niesamowicie dla mnie smutne i jakby, nie wiem, smutno mi jest i niefajnie, naprawdę dla mnie to są głupoty, bo nie powinien taki przekaz iść w świat i nie wiadomo do kogo to trafi, do jakichś młodych dziewczyn. I one powinny jednak mieć takie podwaliny, że po prostu kochają siebie, nie wiem, wierzą w siebie. Jeżeli chcą sobie coś poprawić, zmienić, to okej, no ale ważne, jakie są pobudki ku temu, nie? Pobudką i podstawą nie może być to, że nie akceptujemy siebie takimi, jakimi jesteśmy, nie? I dlatego mam taki problem po prostu z tym, z takimi akcjami. Natomiast jeżeli to jest wszystko na jakichś takich zdrowych pokładach, po prostu wkurza nas rano zmarszczka, ale to nie jest jakby takie, wiecie o co chodzi, to nie jest podwalina naszej egzystencji, to why not? Natomiast po prostu, no, miałam teraz ostatnio taką refleksję, że chyba jako jedna z moich znajomych nie mam tego botoksu, bo tak po prostu wyszło, chyba przez tą grzywkę naprawdę. Ale coraz częściej łapię się na tym, bo że widzę, że ludzie marszczą czoło, nie? I ja też zawsze marszczę czoło i jakby nie mam, nie wiem, dla mnie w ogóle te reklamy z tym marszczeniem czoła, że nie marszczyć czoła, no Jezus, no po to mamy mimikę i zmarszczki, żeby jej używać, jakby, nie wiem, no to jest dla mnie naturalne. I już zaczyna być jakaś taka fiksacja w ogóle w społeczeństwie, że w ogóle, żeby nie marszczyć czoła, że nawet, wiecie o co chodzi, że nie jak mamy te zmarszczki, to że jak robimy tak, to już jest źle, bo znaczy, że możemy zmarszczyć czoło, gdzie to jest na miłość boską, no po to mamy te mięśnie na przykład, żeby mieć jakąś mimikę, nie? Także w ogóle nie wiem, nie wiem po co o tym mówię. A mówiłam o grzywce. <laughs> Mówiłam, że dzięki grzywce nie mam botoksu, bo są jakieś słowo to dzisiaj niesamowity. Ale to, nie wiem, mam problem też z wyrażeniem takich myśli ostatnio, bo strasznie dużo myślę. Część rzeczy mówię, wydaje mi się, że coś powiedziałam, potem czegoś nie dokończam i ktoś coś źle bierze, ktoś coś źle przekręca zawsze, bo tak to wygląda. I zawsze ktoś się ze mną o coś nie zgadza, ale to jest w sumie, znaczy przyzwyczaiłam się do tego, na tym polegają, wiecie, na tym polega mówienie czegoś publicznie w taki sposób, że wszyscy to mogą usłyszeć, że zawsze ktoś się może z czymś nie zgodzić, nie? Natomiast no, o to mi chodziło, że jednak te podwaliny wszystkich tych zabiegów i tak dalej, to nie może być tak, znaczy nie, że nie może być, bo będzie tak, jak ma być, ale mnie smuci, jeżeli one wynikają z takiego elementarnego, z tej podstawy, że nie akceptujemy siebie, nie? Bo no to jest po prostu smutne. To jest po prostu smutne i nie cieszy mnie, kiedy taki przekaz po prostu idzie w świat i jeszcze ktoś ją chwali, o, że super, że normalizuje.
W ogóle nie od tej strony według mnie należałoby do tego wszystkiego podejść, ale to w ogóle nie był film o tym. To był film o głupotkach kosmetycznych, o jakichś nowościach. Oceniając to, wiecie co, na szybko, no ten BB wygląda pięknie, w ogóle ten odcień 20 wygląda rewelacyjnie dla mnie, naprawdę super. No trochę mi się szyja <laughs> odcina, także na co dzień pewnie będę mieszać póki co ten pierwszy z drugim, ale wygląda pięknie. Również te kropelki brązujące z Essence to jest jakaś petarda póki co. Patrzcie, jak to pięknie wygląda, jak taki rozświetlający różo-brąz, ale bez żadnych lśniących drobinek. No lekko jest taki, ale nie za bardzo taki, wiecie, lepki. Bronzer Not My Cup of Tea, jakby na co dzień wolę, jak już robię kontur, to taki klasyczny, bo mam nad tym po prostu większą kontrolę i nie robi mi się błoto na twarzy, ale jako cień do powiek na razie jest ok, minęło jakieś 10 minut od umalowania i jeszcze się nie krisuje, bez żadnej bazy, co u mnie jest i tak sukcesem. Czyli jeżeli nałożyłabym to na jakąś bazę i jeszcze to przypudruję, to może być przepiękny bazowy cień do powiek, cudownie, bo w bardzo niedrogiej cenie, jak na taką pojemność cienia do powiek. Jedyny minus to pewnie nie był testowany optomologicznie. To na pewno nie jest to słowo. <laughs> Ale wiecie, przez optyków, przez ludzi od oczu, pewnie nie był testowany, więc to trzeba będzie sprawdzić. No i szminka to również jest hit. Patrzcie, jak to pięknie wygląda, taka naturalna. Super. Jestem zachwycona dzisiejszymi zakupami, a kosztowało to w sumie wszystko bardzo niewiele. Tym lepiej. Polećcie koniecznie jakieś nowinki kosmetyczne. Dajcie mi znać, czego używacie. Jeszcze kupiłam sobie olejek do skórek z Neonail, bo coś, czego nigdy nie robię, to nigdy nie smaruję sobie skórek w paznokciach. A zdecydowanie, zdecydowanie powinnam. Cuticle Oil Soft. I najlepsze jest, że kupiłam soft z myślą, że on będzie robił miękkie skórki, a to chyba jest zapach. Bo wszystkie mają robić miękkie skórki, także mój fail. Dobra, idę umyć dłonie. Dziękuję za oglądanie, dziękuję, że jesteście i do zobaczenia znowu. Pa!